I ja pierdolę, ale to płonie.
Ta, ta. Nie jaraj się tym tak i wracaj do bazy, bo zbliża się dwudziesta, a to nie jest miła godzina dla ludzi.
Co mnie to obchodzi? Idę to sprawdzić.
Nie ma mowy, <laughs> tam było gniazdo przemieńców, one są silniejsze od zwykłego człowieka.
Czekaj, czy wy zrobiliście safe zone przy jakimś gnieździe mutantów?
Tak, ale po pierwsze, jak stworzyliśmy safe zone, to tego gniazda nie było. Po drugie, przemieńcy wychodzą w nocy i nie lubią światła U V, a my mamy go od cholery. A teraz wracaj.
Nie wrócę, dopóki nie sprawdzę, co tam jest.
Widzę, że cię nie przekonam. Rób co chcesz.
Na spokojnie, wrócę żywy i oby z ciekawymi rzeczami. Jakoś mocno nie jebnął ten helikopter, ale czyj on jest? Karabiny? Co jest? Te, William, jesteś tam?
Ta, jestem.
A więc tak, jest tu skrzynia z karabinami i magazynkami do nich, jakieś zwłoki naukowca. Poczekaj, przeszukam go. Te, William, mam tu kartę G R E. Kurwa, to chyba ten przemieniec, o którym mówił William. Dobra, muszę załatwić tego skurwysyna albo zginę. Te, potworze, tutaj jestem.
The Last Blood.
Wszystko okej?
Ty, ja, muszę tylko odpocząć.
O, w końcu się obudziłeś!
Co się stało?
Straciłeś przytomność i się dowiedzieliśmy, że zostałeś ugryziony przez zarażonego, więc teraz idziesz ze mną do doktor Julii.
A po co? Co ona niby mi zrobi?
Da ci antyzynę.
Co?
Ona ci to wytłumaczy.
Witaj, Julia.
Witaj, szefie. Kto to jest?
A to jest Logan i jest on nowy.
Witam.
Witaj, czego on potrzebuje?
Antyzyny, <laughs> więc możesz mu wstrzyknąć i wytłumacz, co to jest, bo chłop żył pod kamieniem.
A więc tak, antyzyna to coś w stylu szczepionki, lecz nie leczy cię z wirusa, ani nie uodparnia cię, tylko wstrzymuje jego rozwój w twoim ciele na tak około tydzień. Więc musisz brać antyzynę co tydzień, żeby wirus nie rozprzestrzenił się w twoim ciele i cię nie zmienił w zarażonego. A teraz usiądź na krześle.
Mm, dzięki.
Spoko, pff. Kolejny wżeracz antyzyny.
Dobra, a teraz mów, gdzie są jakieś auta lub coś, gdzie mogę przejść na drugą stronę Doliny Śmierci.
A więc od kilku lat większość aut nie działa, lecz jest jedno miejsce, gdzie jest dużo aut i jest market, który jest niedaleko. Jest tam pełno aut, może uda ci się znaleźć jakieś działające lub uda ci się naprawić jakieś. Ale uważaj, mieszka tam jakiś świr, który uważa, że to wszystko należy do niego i będzie pewnie próbować cię zabić. Ale może ty mu przywrócisz rozum.
Dzięki, żegnaj.
Witaj znowu, przyjacielu.
I jeszcze przyjaciółmi nie jesteśmy, ale przyszedłem wymienić elektronikę i złom za więcej magazynków.
Dobra, pokazuj, co tam masz. Aha, ciekawe, aha.
Dobra, mogę dać ci za to dwa magazynki do pistoletu.
Eee, niech będzie i dzięki.